Artysta jest człowiekiem, który próbuje odnaleźć piękno w otaczającym go świecie i pokazać to piękno ludziom, zachęcić do przeżywania tego piękna. Sądzę, że to jest główne zadanie człowieka, który chce być artystą. To jest nieulotna, to jest ulotna rzecz, właściwie nie do zdefiniowania. Powstały bardzo różne definicje tego, czym jest artysta, czym się powinien zajmować. Moim zdaniem jest to człowiek, który powinien uwrażliwiać jego całe pokolenie na to, co jest pięknego w najbliższym otoczeniu. Mało tego, po, powinien uwrażliwiać, ale powinien również to piękno dokumentować, ponieważ piękno to takie, jakie my odbieramy, jest bardzo niestabilne. W różnych okresach inne elementy tego, tego otoczenia wpływają na kształt ludzkiego życia. To się zmienia, to się ewoluuje i artysta powinien być czujnym, powinien te, te subtelne e, przemiany swojego najbliższego otoczenia przedstawiać swoim, e, potom, swoim ludziom, ale również potomnym, którzy ze sztuki tworzonej w naszych czasach potrafią ten czas w jakiś sposób odczytać i zdefiniować. To jest, wydaje mi się, ważne zadanie ludzi, którzy chcą być artystami.